Bronisław Piłsudski, brat Józefa Piłsudskiego, badacz ludów Sachalinu, był także pionierem badań etnograficznych na Podhalu. Miał liczne rodzeństwo, w tym najsłynniejsze z nich Józefa Piłsudskiego, przyszłego marszałka Polski. Za udział w spisku mającym na celu zamach na cara Aleksandra III Bronisław Piłsudski został skazany przez władze rosyjskie na karę śmierci, zamienioną później na 15 lat katorgi. Bronisław w wieku 21 lat trafił na Sachalin, wyspę na Oceanie Spokojnym zwaną Wyspą Katorżników. Zaczął tam badać i opisywać życie, język, obyczaje i tradycje ginących plemion Ajnów, Niwchów i Oroków. Pozostawił po sobie olbrzymi i unikatowy dorobek naukowy. Opracował słownik, badał kulturę i obyczaje, a wreszcie utrwalił fonograficznie jako jedyny na świecie w pionierski sposób pieśni i mowę Ainów. Do Polski wrócił w 1906 roku. W latach 1906-1914 zaangażował się w prowadzenie badań nad folklorem góralskim. Bronisław Piłsudski zginął 100 lat temu, 17 maja 1918 roku w Paryżu, tonąc w Sekwanie. Podejrzewa się, że była to śmierć samobójcza związana z depresją. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działu etnologii.